Trwa przeszukanie lokalu, w którym prowadzone są nielegalne gry hazardowe.
W zasniętej farbie jest ujawniona kolejna gotówka.
Coś jeszcze masz ukryte? To mów od razu.
No mów od razu, nie będziemy ci tutaj robić, wiesz.
Tutaj jest
Ale ja nie wiem, czy to tam było nawet, więc.
kolejna gotówka, tutaj jest też.
No jest wszystko nagrane, tak?
Jak widać, że schowki są niesamowite tutaj. W tej graciarni jest sporo tego. Jak widać, weź tam połóż.
Coś masz do powiedzenia na temat tej gotówki?
Ja nie wiem, co tam było, nie mam pojęcia.
Aha.
Ja tylko miałem tyle.
To jest stała strategia, że nie wiedzą, do kogo należą te pieniądze, nie wiedzą, skąd się tutaj wzięły. Osoby tutaj przybywają pierwszy raz. Tak samo z kluczami. Nie wiedzą, do czego one służą, ani do kogo należą.
Musimy dokładnie przeszukać pozostałe elementy tutaj wyposażenia, bo może się okazać, że jeszcze gdzieś coś będzie ukryte. Ten czajnik patrzyłeś?
Jeszcze patrzyłem.
Pusty. Zobaczysz tą blendę kolorową nad lodówką? Weź ją, wyjmij. Szafka dolna, patrzyłeś, Ancie?
Jeszcze nie, muszę zmienić znowu.
Poznajesz coś, ten notes? Prawdopodobnie jest to grafik pracy tutaj, obsługujących, ukryty za lodówką.
Kto ci tu robi zaopatrzenie?
Nie wiem.
Jak nie wiesz?
No nie wiem.
A co ty tutaj robisz?
Siedzę.
Słuchaj, tutaj skończymy, to zrobicie tu przy panu już przeliczenie tej gotówki, nie? A ja zacznę eksperyment już robić, nie?
Okay.
Koniec? Dobra, trzeba z panem tam spisać to wszystkie gotówkę. Wtedy pan przejdzie tu na tą salę, na eksperyment procesowy, a państwo po kolei tutaj będą przesłuchiwani.
Jak pani mówi, że... Dobra, ale wie pani co, mówi pani o dziecku, że same siedzi w domu, a siedzi pani w lokalu i gra pani na automacie.
Ale przecież pani partner poszedł, także pójdzie do dziecka chyba, tak? No to niech idzie do dziecka.
Nie, nie, pani mi da, ja przekażę.
Dzięki.
Proszę. I może pani do dziecka.
Dobra.
Teraz dokonamy przeliczenia gotówki, która została znaleziona przy panu i w lokalu. To nie, bo to są takie kolekcjonerskie teoretycznie, tak?
Co to jest?
W cudzysłowie.
O, to też jakieś dziwne z kserokopiarki.
Jak z Monopol. To też. Tak, tak.
Dobra. Jakaś nazwa lokalu? Jak się nazywa ten lokal?
Nie wiem.
Nie wiesz, gdzie pracujesz? W jakim lokalu?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
A co wiesz?
Nic nie wiem.
Nic nie wiesz. Sporządzamy protokół przeliczenia gotówki ujawnionej w lokalu. Jest to gotówka ujawniona przy panu i w toku przeszukania.
To
No to jest znalezione.
i to też.
To jest portfel pana?
To jest twój portfel? Tak? To pana portfel. Woreczek strunowy.
Coś było.